Siemanko, witam was serdecznie. Dzisiaj niespodzianka, pewnie się nie spodziewacie. Zagramy sobie w Heroes and Generals. Hehehe. Dobra, jedziemy. Gramy aliantami, pojedziemy sobie z linii C, gramy miasteczko. Mam już Grease Guna zmodowanego na maksa, tak mi się wydaje przynajmniej. Możliwe, że ktoś tam jakichś innych modów używa, ale już w każdym razie każdą część mam do Grease Guna. 600 FPS-ów, co ja gadam, strzałów na minutę. I mam nadzieję, że parę fragów fajnych z tego siądzie. Tutaj już kurczę pierwszy się szykuje. Oż ty kurczę. I znowu robię to co zawsze, kurczę. Zobaczę fraga i zamiast jechać na punkt, to sobie stoję i się z nimi strzelam i przez to najczęściej ginę. Także trzeba zasuwać na punkcik. Tym bardziej, że tu jeden z naszych już jest w środku. Gdzie oni się tu pochowali? Wow, ty kurde, mi tu z Grease Guna mnie tu chciał pojechać. O nie, ten już dał radę. Dobra. Tak się spiąłem, że mało się nie No. Zawału nie dostałem. Dobra, następna próba. Mam nadzieję, że ktoś tu APC-ki ma jakieś u nas, żeby tam przejechać. O, już C2 tracimy. Pięknie, pięknie. Tam już jakiś koleżka będzie do mnie snajpił. Dwóch nawet. Wow. Ale hedzika dostał. O nie, i mój mnie zabił? Nie, już myślałem, że mnie mój zabił. <clears throat> No dobra, ale wyzerowana C2. Przynajmniej się tu respić nie będą.
Próbujemy dalej. Kurczę, nie wiem, czy nam się uda wejść do tego miasta, bo jednak to miasteczko, kurczę. Tutaj trzeba troszkę zorganizowanej akcji, tutaj trzeba w parę osób, kurczę, się wbijać do tego miasta samemu, to tak ciężko trochę. Znaczy, no, na randomie. O nie, tutaj mina, no na środku pola, nie wierzę. A kiedyś w którymś odcinku mówiłem o tych minach, że kurczę, ja te miny wszędzie znajdę. Tutaj to jeszcze było tak w miarę blisko budynku, ale kiedyś naprawdę, kurczę, na samym <laughs> środku pola wjechałem w minę. Nie wiem, kto tam, to jakbym tutaj jechał i w takim miejscu właśnie na minę wjechałem. Teraz to jeszcze nie była taka tragedia, no ale i tak, kurczę, no nie zdarzyło mi się w tamtym miejscu miny podłożyć nigdy. Co, on go samolotem chciał, kurczę, zgarnąć? Dobra, z szopy do mnie wali. Strasznie mnie wkurza to mignięcie. Nie wiem, czy was też to tak wkurza, ale mnie to normalnie do szału doprowadza. O nie, a dobrze, że ten granat się odbił, może na niego wejdzie. Niestety nie chciał na niego wejść. Ale nie, tak, no. Jak tam idzie? 4-4. 4 na 4, dobra, słabo. Słabo nam ten atak idzie coś, póki co. O kurczę, jeepek. Nie spodziewaliście się, że dzisiaj będę w Heroesy grał, nie? Kurczę. Hedzik. Dobra, mamy C2.
Jedziemy na C3. Jak zdobędziemy C3, to pokażę wam fajny sposób, jak się można na C4 dostać. Już część z was pewnie to widziała w którymś z odcinków gameplaya, ale pewnie nie wszyscy, więc spróbuję jeszcze raz pokazać. Nie wiem, czy mi się uda. Ło! Drzewo mnie zaatakowało. Ale się rzuciło na mnie, widzieliście to? Pewnie część z was jeszcze nie widziała. Także chciałbym wam pokazać, jak sobie można fajnie. A ty mi tu gdzie, frycu jeden, giń. Dobra. Zobaczymy, może się uda. Jakiegoś hedzika na dzień dobry strzelić. Byłoby miło. O, coś przyjechało. Dobra, spistoletowali go. <clears throat> Okej, mamy C3. No dobra, mój jeepek. O! Hellcat? Aha, kurczę, przecież ja jestem u Amerykańców. Ja pierniczę, się nie mogę <laughs> przyzwyczaić, że ja jestem po drugiej stronie teraz. Masakra. Ale tu nerwowo na tym serwerze, kurczę, już się wyzywają. Znaczy na tej mapie. Kurczę. Ale poleciał. Dobra. No i gitara. Spróbujemy sobie coś postrzelać. Kurde, T-post zasrany, no. Zasrany T-post.
Nie wiem, czy ktoś tam jest w tym okienku, ale bardzo często tam są snajperzy, więc czasami fajnie tam nawet na ślepo parę strzałów posłać. Może ktoś dostanie akurat. No przez most nie przejdę raczej na piechotę. Nie wiem. Kurczę, C nam biorą. No co jest, ludzie? A w ogóle nawet nie zauważyłem, że już nam zajumali to C, kurczę, się wczułem za bardzo. Które my linie w ogóle mamy? C i E. Nie wiem, spróbuję może tam od strony B się jakoś przedostać. O nie, czołg mi dupnął. No ale dobra, będę miał jeepka, to może teraz pokażę wam właśnie, jak sobie można fajnie przejechać na C4. Mam nadzieję, że się nie utopię i że mi jeepek nie zdechnie, bo kurczę, wiem, że motorkiem bez problemu tam przejeżdżałem, ale on jest szybszy, a jeepkiem trzeba dokładniej najechać i to może być problem. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Tutaj widzicie, jest taki cień w rzece i ten cień to jest właśnie taka płycizna, którą sobie można utknąć jeepkiem. Dobra, ale jak już tutaj jestem, to wam pokażę. Tutaj normalnie można jeepkiem przejechać, teraz mi się nie udało, bo widzicie, tak troszeczkę skręca w bok. Ja oczywiście za szybko skręciłem, dlatego właśnie utknąłem, ale tędy się da przejechać normalnie jeepkiem, motorkiem. Jedziecie tutaj całą tą wysepkę, tam do tej małej przede mną aż i potem sobie wjeżdżacie do wody i macie parę metrów do przepłynięcia do murów miasta. Kiedyś tutaj można było nawet APC-kiem wjechać, tylko było tutaj więcej drzew na tej wyspie, można było tego APC-ka schować przy tych drzewach. No i on tam zostawał. Potem to zmienili, że ten APC, jak go zostawiliście tutaj na wysepce, to po jakimś czasie, po kilku sekundach znikał po prostu. Nawet jeśli dalej, dalej żyliście, to ten APC i tak znika. No i tak jest do dzisiaj, że tutaj niestety APC-ka nie można zostawić, no. Ale teraz i tak tutaj byłaby kiepska miejscówka, bo nawet nie ma go za czym schować, więc pewnie bardzo szybko by go ktoś wypatrzył i zniszczył. No, ale w każdym razie tutaj można jeepkiem albo motorkiem przejechać aż do tego miejsca, gdzie jestem teraz. Tutaj sobie do wody wjechać i potem, patrzcie, macie już tylko kawałeczek do przepłynięcia. Także fajne, fajne podejście. Oczywiście musiałem sfailować, jak chciałem wam to na filmiku pokazać, no ale trudno, może <laughs> będą jeszcze inne, następne okazje. To jeszcze się poprawię.
No trzeba tam troszeczkę wprawy nabrać w tym przejeżdżaniu przez tą mieliznę. Tam trzeba to po prostu na pamięć robić. A troszeczkę mniej Heroesy gram, troszeczkę z wprawy wyszedłem. I tutaj sobie wchodzicie na C4 od tyłu. Wiem, widzę, że jest zajęta, ale pokażę wam, którędy można sobie tam dobiec, jak już tutaj dopłyniecie. Tutaj przez murek i tutaj bardzo często można jakieś czołgi dorwać przeciwnika, bo oni tutaj tą drogą właśnie przejeżdżają. Albo jakiegoś Niemca. O. No i tutaj już jest C4 za tym budynkiem. O, tu jest budynek C4. I fajnie jest sobie tutaj szybko wbiec za tą skrzyneczką. Wtedy jak wam granaty tutaj wrzucają do środka, to za tą skrzyneczką jesteście bezpieczni. Granaty wam tutaj nic nie zrobią. No i sobie czekacie, aż ktoś wbiegnie, pyk i tak dalej, nie? Dobra, lecę na następny punkt. O jedynkę widzę atakujemy. Kurczę, myślałem, że będzie gorzej, ale jednak się widzę spieliśmy. Bo już się nasi widzę jarają. Bye bye O1. Takie trochę... Ja to nie lubię takich, kurczę, kozaków, bo to zawsze jest takie, wiecie, podniecanie się, a jeszcze nie mamy tego O1. Dobra. Teraz już raczej 4-0 to na pewno to weźmiemy. Dobra, mamy O1. O ty, ale mnie wystraszył. I możemy cisnąć na O2. A jak tam linia E? Całą linię E straciliśmy, no to nie za fajnie. Nie za fajnie, że nam to E zamknęli. Co oni tu tymi czołgistami bez czołgów, kurczę, biegają? Co to za dziwne jakieś obyczaje. Nic, ja chyba spróbuję tej O1 pobronić trochę, bo tu widzę atakują. A jak stracimy O1, to jesteśmy w czarnej dupie. O nie! A mi wyskoczył. No bot mnie zabił, no. Bot mnie zabił. No niestety tego raczej nie wygramy. Już O1 stracono. O! Myślałem, że się plecami obrócił, ale niestety.
No dawać, panowie, trzymać to C4, no. Dobra, już tam jeepek podjechał z niemiaszkami. Na górze był jeden. No. Gdzie on to, kurczę, przejmuje? Dobra, wrócę. Bańka. Kurczę, te dechy wszędzie. Wiocha zabita dechami. To jest miasteczko, nie? Wszędzie, kurde, dechy. Spokojnie, spokojnie. Kurde, snajper z MG-tą, co tu się dzieje? Biegaj, biegaj, biegaj. Forest, run Forest. O nie. I z tyłu, kurczę, jeszcze tam w okienku był za skrzynkami jeden, ale... O, jeszcze zabiłem kogoś granatem. Fajnie. Nie, swojego zabiłem. Matko bosko, czemu to się stało? To się popisałem teraz.
Nie. O nie, o nie. O nie. O nie. Nasi widzę chyba dopiero... A nie, dobra, nieważne. No i co? I wypychają nas przez ten most. Eee! Dobra, ale przynajmniej chociaż jeszcze jeden wpadł. Cienko, kurczę. Nie wiem, jak my mogliśmy to E1 stracić, kurczę. No a teraz jak już nas wypchnęli, to już raczej przez ten most nie wrócimy. Spróbuję jeszcze raz, ale marnie to widzę. Tam już chyba czołg stoi. Albo to był nasz Helka, to po lewej czołg. No, Hetzer. Pozamiatane, jak to się mówi. Po zabawie. Spróbuję teraz jeszcze raz przez tą wysepkę przejechać, chociaż tamten Hetzer stoi w lesie, pewnie mnie zobaczy, jak będę przejeżdżał, ale no przynajmniej chcę wam pokazać, że się da tym jeepkiem przejechać. Może się tym razem uda. No nie, no tak to nie. Dobra. O, udało się. Także jak widzicie, jest to możliwe. Motorkiem się tu lepiej jedzie, bo jest szybciej. No ale jak się nie ma motorka, to się ciśnie czym jest, czym można. Dobra, C3 już tracimy, no to już po zabawie. Kurczę, ile ta bitwa trwała? O, właśnie, Hetzer.
Tak myślałem, że mnie ten hecer dorwie. No nic, tutaj już będą dożynki. Ale tanio skóry nie sprzedamy. Jadę jeszcze tam paru fryców zabić. Mam nadzieję, że paru zabić. Ale ich tam jest. No przeskakuj. Koniec. No i dobra, taka sobie ta bitwa była. Nie udało mi się dołączyć na początek, ale no zobaczmy, jak tu wyszło. Szóste miejsce, 18 na 12. Fragów coś tam nabiłem. Ktoś tam miał 23 na 3, ale to chyba na samolocie koleżka. Albo na jakimś czołgu. Może snajper. No coś tam postrzelałem. Ile zarobiliśmy? 6600. Bitwa trwała 32 minuty, o to nie, to ja chyba na połowę bitwy tylko dołączyłem. 608 expa. O, piechota górą. Wszystko? Nic więcej? Okej. Zapłaciłem 4200, prawie 4300. No to 2000 do przodu, 2300. No taka bitewka raczej słaba, bym powiedział. Dobra, coś tam do rangi poszło. Od szóstej rangi wreszcie będę mógł rozkazy wydawać w składzie. W końcu jakiś dodatkowy exp będzie wpadał. Okej, na dzisiaj to tyle. Zapraszam Was oczywiście na następne odcinki. Zachęcam Was również do oglądnięcia serii z Ark Survival Evolved. Zacząłem nagrywać gameplaye do tej gierki. Bardzo fajna gra, jakby ktoś chciał popróbować, to zapraszam. Ciekawie się gra. Taka sandboxowa gierka, ale no musicie zobaczyć gameplaya, to zobaczycie, czy Wam będzie pasowało. Do czego oczywiście Was zachęcam. Zostawcie jakieś komentarze, zostawcie lajka, jeśli odcinek Wam się podobał. Zapraszam na następne i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć!